Sprzęt Everyday Carry to taki zbiór narzędzi innego rodzaju sprzętów, które zawsze warto jest mieć przy sobie, zwłaszcza poza domem. Na pewno do tego rodzaju narzędzi należą noże i właśnie dzisiaj chcę Wam pokazać nóż EDC. A będzie to nóż Ontario RAT 1 Silver Plain, a właściwie noże, bo mam go tutaj w dwóch wariantach kolorystycznych, czarnym i zielonym. Ten nóż został zaprojektowany wraz z grupą Randall's Adventure Training, która specjalizuje się w sztuce przetrwania. Głownia ma profil drop point i została wykonana ze stali Aus8. Nóż ten można otworzyć kciukiem za pomocą kołka, który znajduje się w tylnej części głowni. Kołek jest obustronny, a więc mogą go używać osoby zarówno prawo, jak i leworęczne. Zresztą do osób prawo i leworęcznych za chwilę jeszcze wrócimy. W górnej części głowni znajduje się ząbkowane ryflowanie, na którym można oprzeć kciuk podczas pracy. Przed przypadkowym zamknięciem podczas pracy, a więc chroniąc również palce użytkownika, nóż blokowany jest za pomocą blokady Liner Lock. Okładziny rękojeści noża zostały wykonane z nylonu wzmacnianego włóknem szklanym. W tylnej części rękojeści znajdziecie otwór do przewleczenia linki, która zabezpiecza nóż przed zgubieniem podczas pracy. Rękojeść pokryta jest antypoślizgowym ryflowaniem. Na rękojeści również znajdziecie stalowy klips, dzięki któremu możecie ten nóż bezpiecznie przenosić na krawędzi kieszeni bądź na pasie. I tutaj dochodzi jeszcze jedna rzecz, która ważna jest dla osób, które na przykład używają prawej bądź lewej ręki do pracy. Znajdziecie na rękojeści tutaj również takie oto dziurki. To nie jest żadna ozdoba, po prostu klips można dowolnie przemontować tak, aby był właśnie wygodny dla ludzi, którzy na przykład noszą nóż pod lewą ręką, bądź inaczej chcą skonfigurować sobie mocowanie noża na kieszeni bądź na pasie. Rękojeść jest również bardzo wygodnie wyprofilowana. Przede wszystkim mamy tutaj bardzo głębokie wcięcie pod palec wskazujący, które stabilizuje nóż w dłoni podczas pracy. Ja mam tutaj ze sobą dwa warianty kolorystyczne tego noża, tak jak powiedziałem na początku, czarny i zielony, ale ten nóż znajdziecie również w innych kolorach w naszej ofercie. Dla kogo jest ten nóż? Otóż jest to typowy sprzęt EDC, przydać Wam się może zawsze. Swoje miejsce znajdzie w domu, przyda Wam się na przykład w plecaku podczas biwakowania, ale również na przykład w schowku samochodowym. To tyle o nożu Ontario RAT 1 Silver Plain, a ja oczywiście zapraszam Was do odwiedzenia naszych mediów społecznościowych i na przykład w komentarzu pod tym filmem napiszcie, jakich noży Wy używacie właśnie jako sprzętu EDC.